Cześć! Jeśli sprzedajesz na Allegro i chcesz zwiększyć swoją sprzedaż, to ten film jest dla Ciebie. Dzisiaj pokażę Ci, jak dołączyć do programu Allegro Smart, który może znacząco wpłynąć na Twoje wyniki sprzedażowe. Czy wiesz, że oferty oznaczone Smart sprzedają nawet cztery razy lepiej niż te bez tego oznaczenia? Kupujący chętniej wybierają produkty z darmową dostawą, a Ty możesz przyciągnąć więcej klientów bez ponoszenia dodatkowych kosztów. W tym filmie pokażę Ci trzy kluczowe warunki, które musisz spełnić, aby Twoje oferty otrzymały oznaczenie Smart. Jeśli chcesz więcej porad na temat sprzedaży na Allegro, to kliknij subskrybuj i włącz powiadomienia, bo regularnie publikujemy tutaj treści, które pomogą Ci zarabiać więcej na Allegro. Zacznijmy może od tego, czym w ogóle jest Allegro Smart. Dlaczego warto dołączyć do tego programu? Allegro Smart to usługa, która oferuje kupującym darmowe dostawy i zwroty, ale pod jednym warunkiem. Muszą robić zakupy u sprzedawców, którzy spełnią odpowiednie kryteria. Dlaczego to jest dla Ciebie ważne? Przede wszystkim zyskujesz większą widoczność ofert. Kupujący mogą filtrować oferty z darmową dostawą, co oznacza, że Twoje produkty pojawią się wyżej na liście w wynikach wyszukiwania. Więcej zamówień, klienci częściej wybierają produkty oznaczone Smart, ponieważ oszczędzają na wysyłce. Niższe koszty zwrotów. Allegro pokrywa koszty zwrotów dla klientów, co oznacza mniejszą barierę zakupową. A także program lojalnościowy. Kupujący z aktywnym Allegro Smart szukają ofert z darmową dostawą, co zwiększa Twoje szanse na sprzedaż. Czy to się opłaca? Według danych Allegro sprzedaż w ofertach Smart może być nawet cztery razy większa niż w tych bez oznaczenia. Brzmi dobrze? No to sprawdźmy, jak dołączyć. Ale zanim jeszcze przejdziemy do warunków, do wymagań, to zobaczmy, jak to działa od strony kupujących, bo klienci, którzy mają aktywne Allegro Smart, mogą korzystać z darmowych dostaw przy spełnieniu pewnych warunków. Minimalna wartość zamówienia to czterdzieści pięć złotych dla paczkomatów i punktów odbioru oraz sześćdziesiąt pięć złotych dla kuriera. Produkty muszą pochodzić od jednego sprzedawcy i być oznaczone Smart. Dodatkowo kupujący mają bezpłatne zwroty, jeśli zgłaszają je przez Allegro. Myślę, że jest to zachęta do zakupów, bo klienci wiedzą, że nie ryzykują stratą pieniędzy i mogą właśnie bezpiecznie kupować. Jak dołączyć do Allegro Smart? Należy spełnić trzy warunki. Przede wszystkim warunek dotyczący sprzedaży, metod dostawy i warunek dotyczący zwrotów. Omówimy sobie krok po kroku wszystkie te warunki, bo pierwszy warunek dotyczy Twojego konta i jakości sprzedaży. Musisz spełnić jedno z trzech kryteriów, czyli mieć poziom jakości sprzedaży wyższy niż neutralny lub co najmniej neutralny, Musisz mieć co najmniej pięć unikalnych pozytywnych ocen w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy i średnią ocen na poziomie dziewięćdziesiąt osiem procent lub wyższą, albo mieć tytuł supersprzedawcy. Dodatkowo Allegro wymaga regularnego opłacania faktur, przestrzegania regulaminu, a także poprawnego przekazywania adresów mailowych kupujących do firm logistycznych. Jeżeli masz nowe konto na Allegro i dopiero zaczynasz sprzedaż, to warto skupić się na zbieraniu pozytywnych ocen, aby jak najszybciej spełnić ten warunek. Drugi warunek dotyczy dostawy. Allegro wymaga, abyś udostępniał odpowiednie metody wysyłki. Aby Twoje oferty miały oznaczenie Smart, to musisz zaoferować dwie metody dostawy do drzwi z listy Allegro, czyli na przykład Allegro Courier D P D albo Allegro Courier U P S i trzy metody dostawy do punktów odbioru lub automatów paczkowych, na przykład Allegro One Box, Paczkomaty, Orlen Paczka. A co jeżeli sprzedajesz duże produkty? Jeżeli Twój produkt nie mieści się do paczkomatu, to możesz udostępnić tylko dostawę do drzwi, ale produkt musi spełniać jeden z tych warunków, czyli mieć ponad sto dwadzieścia centymetrów długości, być w kategorii opony i felgi albo być wysyłany z zagranicy. Trzecim warunkiem jest warunek dotyczący zwrotów, bo kupujący, którzy korzystają z Allegro Smart, mogą bezpłatnie zwracać przesyłki smartowe. Oznacza to, że Allegro pokrywa koszty zwrotu, a nie sprzedawca. Jest to duży plus, bo nie musisz martwić się o dodatkowe opłaty, jeżeli klient zdecyduje się oddać towar. Jeżeli chcesz, aby Twoje oferty miały oznaczenie Smart, to musisz spełnić jeden konkretny warunek dotyczący zwrotów, czyli dodać warunki zwrotów w ofertach i podać adres zwrotu na terenie Polski, jeśli wysyłasz produkty z Polski i oferujesz dostawę na terenie kraju. Bez tego Allegro nie przyzna Ci oznaczenia Smart i warto o tym pamiętać i ustawić to raz, żeby Twoje oferty mogły korzystać z tej przewagi. Oczywiście Allegro obejmuje nie wszystkie oferty, są pewne wyjątki, dla których nie można dodać oznaczenia Smart. I tymi wyjątkami są ogłoszenia, czyli oferty bez opcji zakupu, na przykład w kategorii usługi, apteki internetowe, oferty wystawione na kontach o statusie apteka i wybrane kategorie produktów, w tym fajerwerki, mleka początkowe dla niemowląt i leki weterynaryjne bez recepty. Jeśli sprzedajesz produkty w tych kategoriach, to nie będziesz mógł dodać Allegro Smart do swoich ofert. Jeżeli chodzi o koszty, no to koszty dostawy są zależne od wartości zamówienia i im większa wartość zakupów, tym niższa opłata dla sprzedawcy. Allegro pokrywa część kosztów dostawy, ale sprzedawca ponosi także opłaty i te opłaty zaczynają się od złoty dwadzieścia dziewięć dla paczkomatów.
Podam Wam kilka przykładowych kosztów dostawy dla automatów paczkowych i punktów odbioru. Allegro Paczkomaty InPost od złoty pięćdziesiąt dziewięć przy zamówieniu czterdzieści do czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć do osiem sześćdziesiąt dziewięć przy zamówieniu powyżej dwustu złotych. Allegro One Box i Orlen Paczka od złoty dwadzieścia dziewięć do sześć czterdzieści dziewięć. Koszty przesyłek kurierskich zaczynają się od dwa osiemdziesiąt dziewięć Allegro Kurier Pocztex i rosną w zależności od wartości zamówienia. Przy zakupach powyżej dwustu złotych mogą maksymalnie wynosić czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Pamiętajcie o tych dodatkowych kosztach, ustalając swoje ceny produktów na Allegro. Podsumowując, Allegro Smart to świetny sposób na zwiększanie sprzedaży i przysią-, przyciąganie większej liczby klientów, ale żeby do niego dołączyć, musisz spełnić trzy kluczowe warunki: jakość sprzedaży, odpowiednie metody dostawy i ustawione zwroty. Film, który nagrałam, to część serii dla początkujących sprzedawców, więc jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę z Allegro, to ten cykl filmów jest dla Ciebie. Zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia!